Na treningu odmierzono za pomocą aplikacji komputerowej 15-minutowe cykle ćwiczeń, które następowały bezpośrednio jeden po drugim. Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już 2 minuty, a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze 7 minut. Ile łącznie minut Ola ćwiczyła na zajęciach? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Mamy trzy cykle 15-minutowe i z pierwszego Ola urwała 2 minuty, a z ostatniego 7 minut. No to łatwo policzyć, ile czasu ćwiczyła. Pierwszy cykl dla niej trwał 15 minut, bo opuściła pierwsze 2 minuty, czyli pierwszy trwał 13 minut, drugi był pełny, trwał 15 minut, a trzeci cykl trwał o 7 minut krócej. Wyszła 7 minut przed czasem, czyli 15 minus 7 to 8. Czyli łącznie tyle minut ćwiczyła. Jak łatwo policzyć, 28 plus 8 to 36 minut. Czyli poprawna w tym zadaniu jest odpowiedź A. Mogliśmy to również obliczyć w inny sposób. Trzy cykle 15-minutowe dają nam łącznie 3 razy 15 minut, czyli 45 minut i od tego odejmujemy to, z czego zrezygnowała Ola, czyli z pierwszych 2 minut pierwszego cyklu i z 7 ostatnich minut ostatniego cyklu, czyli 45 minus 9 to też nam wychodzi 36, czyli albo tak, albo tak otrzymujemy odpowiedź A.